Damn, I thought my room was a shithole.
You're not a creepy drug dealer.
Frank has issues, but he's not creepy. At least I didn't think so until I saw him with Rachel's bracelet. Oh, we could cruise everywhere in this bad boy! Can you see us heading down the coast to Big Sur and beyond?
Yes, we'd be tearing up the highway. And you'd probably want me to kiss you again. Chloe, we're on a schedule. We need clues about Rachel.
I know, just daydreaming.
No, także witam Państwa.
You scope the area while I hack his computer for info.
Witam Państwa na kolejnym odcinku z Life is Strange.
Frank is almost a made-for-TV hoarder. This place is nasty.
Przeszukujemy kamper Franka. Sorry. Przeszukujemy kamper Franka w poszukiwaniu dowodów o Rachel. Czyli tak, co my tu mamy? Radio policyjne widzę. O, proszę bardzo, takie rzeczy ma.
Frank must have a reason to keep a police radar nearby.
No, skoro handluje, to...
Crappy Wi-Fi out here. Must take him days to download porn.
Yuck.
Dobra, spójrzmy. No, na kierownicę chyba nie będę patrzył, nie?
Can't quite picture Frank and Chloe drinking beer and hanging out.
Co my tu mamy? Psia karma, proszę bardzo. A, bo to jest dla tego pieska z zewnątrz, no tak.
I think the doggy likes his bone more.
Mhm, tu ma rozsypane żarcie.
Pompidou? For reals?
Pompidou?
That's a poodle's name.
Pompidou?
Whoa, what the hell is he doing with that dog?
<sighs> Stop it.
Ej, przycięło mi coś. Dobra, nieważne, szukamy. Jest ten kij.
I doubt Frank is trying out for the Arcadia Bay Brewers.
Nie, ten kij, on nie miał wtedy kija. Coś się pojebało, przepraszam.
The archetypal filthy guy dishes.
Ja akurat lubię czystość. Sprawdźmy, co my tu mamy.
No prize here.
Nóż.
Good to know Frank has a knife lying around.
No dobrze wiedzieć, kurwa. Może ci się nie przyda jednak. Ciekawe, czy ona coś znalazła. Jakiś baton, co tu mamy?
Nice rig. Glad Frank treats something here with respect.
I cannot believe he would wear a collar and a mask.
You're dumb. Frank must spend all his drug money on baggies. Recycle, dude.
Zlew, chlew. Nic więcej. Jakieś ziomy.
That's almost cute to see Frank posing with his dog.
Ojoj. Z pieskiem zdjęcie.
I could pry this vent open with the right tool.
Coś tu chowa, myślisz? W wieczniku.
Is Frank going to deal online now?
Co? Poradnik biznesu internetowego dla zielonych. Dla zielonych. Dobra, palnik. Palnikiem będziemy to robić?
That's a pretty extreme lighter.
To jest do opalania fifki.
Too bad I don't have my Frank Bowers decoder ring.
Katie, Bruce.
Are these for Frank, or is he selling them? Or both?
No ciekawe, ciekawe. Dobra, gdzie jest jakieś narzędzie?
Ooh, Frank's stash.
Ty, kurwa, trzymać towary w takim miejscu.
No more secrets.
Dobra, nie ma tu żadnego śrubokręta. Zdjęcie tu zaglądaliśmy.
Max, you didn't tell me you took photos of Frank in action.
I'm seriously ignoring you.
Ignoruję cię. Dobra, ma tu jakieś te? Jakieś coś? Nic więcej tu nie widzę. Nożem? Może nożem odkręcimy.
This is almost as good as a set of keys.
Idziemy zajrzeć, co tam się znajduje. Udało się.
Curses, nothing here.
No to po kito, kurde, żeś...
Oh shit, the knife is broken.
No i pięknie, teraz będzie wiedział, że ktoś tu był. Co tu jest? Kolejny wywiecznik.
Okay, this vent is loose. I need something to pry it open.
Serio, no miałaś przed chwilą nóż, kobicino. Ale noża już chyba nie weźmiesz. Kijem baseballowym. No chyba nie. Ty nie masz jakiegoś sprzętu? Do podważenia palnikiem? Chyba też nie bardzo. Przejdziemy do Chloe zobaczyć.
Chloe isn't scared. She's loving this.
To jeszcze jakaś szafka jest, okej.
Presto, Chloe's gun.
Okay.
Should I give it back to her?
No, o. Daj. A co? Frank się wkurwi, ale trudno.
I have a terrible present for you.
Ugh, an ounce of dank bud? <laughs> Oh, you so rule, Max. Thank you. I feel so much better now.
You better bring it back to David right away.
Yeah, sure. I'm on it.
To nie zmienia faktu, że nie mam jak...
I might regret this, but I can't let Frank hurt someone.
Strzelają petardami. Co nie zmienia faktu, że nie mam czym tego podważyć. Książka. Nie mam tego złamanego noża, to już... Jak mam to otworzyć?
I'll pry it open.
Czekaj, cofnąć czas mogę przecież. Mogę cofnąć czas do... Ale nie wiem, czy ja pistolet chcę. Tak, mogę to od razu zrobić, ja jestem głupi. Dobra, klatka założona, nóż wzięty. Sprawdzimy, czy tutaj coś jest.
My blade will open any portal.
Coś jest.
Oh man, Rachel and Frank's dog.
O, proszę.
I don't know if I should be touched or disturbed.
Frankie B. Mam nadzieję, że przeczytasz to z samego rana. Przepraszam za wczorajszy wieczór, zachowałem się jak ostatnia suka i wyżyłam na tobie i biednym Pompidou. Sporo się dzieje w moim życiu i czasem mam wrażenie, że nigdy nie uda mi się uciec z Arcadia Bay. Dobrze, że mam ciebie. Jesteś jednym z najlepszych darów od losu i uśmiecham się na każdą myśl o nas. Wyjedź stąd na zawsze. Kocham cię. Rachel.
I'm glad Rachel got to drive this beast. She looks genuinely happy. Rachel really did hang out with Frank.
Była jakaś... Była niby szczęśliwa, ale...
I'm learning more about Rachel than I want to know.
Okej.
Trouble in paradise.
Frank, to co zrobiłeś zeszłej nocy było niemiłe. Nie zrzucaj winy na dragi, wystraszyłeś mnie i myślałem, że nigdy się nie uspokoisz. Pierwszy raz widziałem, żebyś tak się zachowywał, ale... A kolejnego razu nie będzie. Jestem lwem, a lwy nie oglądają się za siebie. Zależy mi na nas, więc może pora na małe zmiany. No proszę. Odwaliło się coś tutaj. Dobra. Chyba więcej tutaj raczej nic nie ma. Mamy jakiś dziennik. Zeszyt damy jej.
That makes me ill that Rachel posed like this for Frank. I wrote him love letters. I can't believe she was banging Frank. Rachel straight up lied to my face.
No proszę bardzo.
Why didn't she say anything?
Because she knew how you would react.
And she wasn't much of a friend, huh? Just another person who shits all over me. Why does everybody in my life let me down? My dad gets killed, you bail on me for years, my mother gloms on a stepfucker, now Rachel betrays me.
Chloe, Rachel is missing. Nobody betrayed you.
Bullshit! Who hasn't? Fuck everybody!
Chloe!
Się wkurwiła.
Może być przypał. <laughs> A co robi w ogóle? Się wjebało na drogę. No ciekawe, czy Frank odkryje, że ktoś go tam opitolił.
Chloe, you can't keep blaming me and everybody for everything wrong in your life. It's so not fair.
Gotta blame somebody, otherwise it's all my fault. Fuck that.
Raczej Frank.
So now it's Rachel's fault too?
Jesus, she was banging that pig, Frank! Bitch lied to my face, Max!
Zwolnij, bo się rozbijemy.
I can't trust anybody again. Everybody pretends to care until they don't.
Ej, ej, ej.
Even you.
Chloe Price, you better take that back. Right now.
Okay, fine. But you just don't understand. It's like I'm being punished by the universe.
So who do you most want to blame?
My fucking dad, of course. Hello?
William?
You blame William? Really?
Yes, I do. Damn right. He chose to go out that door and leave me forever.
A to on nie umarł, czy co?
Chloe, your dad didn't choose to leave you.
I know that, Max. My mom actually blames herself. Just because she wanted a ride home from work. Sometimes even I blame her.
No, you don't.
Yes, Max, I do. Do you know what it's like to wait for your father to come home when you're a kid? And he never does?
No, of course not. But I was with you that day. It was just a terrible accident.
I wish that made me feel better. But ever since he died, my life has been dipped in shit.
Umarł jednak. <laughs> Ciągle tu jesteś.
You don't want to hear this, but you're still here, alive, with me. And that is no accident.
You're right. I don't want to hear this.
Chloe, I can't do this out on my own. I need you with me. And Rachel needs you.
Wróciliśmy do szkoły. No, nieciekawie, nieciekawie, kurde.
Oh my God.
What the fuck?
What is happening now?
Widzę, że nie tylko takie moce ma. Użyj klawiszy A oraz póki nie ustawisz ostrości. No była? Okej.
Someday Dad'll get one of them newfangled computers.
I hope the flash didn't scare you, Max. This is a keeper.
Not until I see it first. You know the rules, Dad. <laughs> Max, tell him. Whoa, hey. You look totally pale. Are you okay?
O kurde.
Yeah, I just, yeah, I'm fine.
Łe.
Okay, Chloe, give me the thumbs up or thumbs down.
Well, I might just allow this one into the family album.
Now, what is this?
You're the boss.
But not the cook.
William is here.
Hint, hint, Daddy.
And Chloe is just a kid.
Yes, we can't expect your mother to rush home and serve us slackers.
Am I that far back in time?
Who wants to help me make crepes?
You mean pancakes?
In France, they call them crepes.
I'm 18 years old inside my 13-year-old self.
And a good French chef needs his assistance if you want to eat.
Ja pierdzielę.
How?
Ale jazda.
I volunteer to break the eggs.
To jest zdjęcie można wykonać.
Do you remember how many eggs?
Mom said it depends.
That's true.
Tylko jak?
So, how many eggs?
Don't you dare question the chef.
Right, like you're the real cook here.
I am when your mom is away.
Chloe. Spójrz aparat.
I'll let her know that.
Czekaj, aparat może trzeba wziąć najpierw, co?
Now I get to take a picture. Strike a pose.
Make me a star.
Just make me look young.
Ale nie powinien tyłem stać? Czy to jest to zdjęcie? Aha, dobra, to jest to zdjęcie. Czyli tego już nie będę zrobię pewnie i tego też już nie zrobię. A no niestety.
You can see the bond between Chloe and her father, and the love. Now this is a photo. Joyce loves William so much.
Powodzenia, mężusiu. Cieszymy się z twojego awansu. Przez tydzień będziesz miał gofry z dwóch wielorybów z dostawą do domu. Twoja kochająca żonka. No to żonka dobra.
Hello?
Ja pierdzielę, ale jazda, co?
Hey, honey. Just making a fabulous breakfast with Chloe and Max. We're all going to work at the Two Whales. What? Oh, I didn't know you had to get groceries.
O kurde.
Of course I'll come pick you up. Now I'll have an excuse to get a mocha. Be there shortly.
To będzie ten wypadek cały chyba, nie?
Love you.
I have to stop William from taking his car today.
Excuse me, ladies, I have to go rescue yonder queen at the Save Mart.
Nie da się tego zrobić.
She doth have many bags of delicious grub for us to feast
Tak nie wolno.
You are ridiculous.
upon. <laughs> You'll be grateful for that someday. Shit, where are my keys?
That's $1 for the swear jar.
You mean your college fund?
Gdzie są klucze?
Keys, please.
Trzeba zabrać klucze. Płyty DVD. Nie widzę kluczy.
Aha! You can't hide from me.
Nie! Cofnij, ale kurde, tak się nie robi.
Of delicious grub for us to feast upon.
You are ridiculous.
<laughs> You'll be grateful for that someday.
Score!
Shit, where are my keys?
That's $1 for the swear jar.
You mean your college fund? Keys, please.
Ty, oni w coś grali. Co oni grali?
Shit, where are those keys?
Płyty DVD.
Another dollar for the swear jar.
Oh yeah, I miss movie nights here.
You're bankrupting me.
Cookies and popcorn.
Znalazłem ten... Kurwa. Ja nie wiedziałem, że on ma taki wykrywacz.
I knew this thing would come in handy. How the hell did my keys end up here? And no Chloe and Max wine tasting session.
Dad.
Don't blow it, because tonight your mother promised to make us her world-famous salmon surprise with chocolate cake for dessert. Max, you'll be here too, right?
She's never leaving me.
That makes all of us.
Ja pierdzielę. Da się to cofnąć jeszcze, okej. Skąd on wziął ten
You're bankrupting me!
wibrator? On to z kieszeni wyjął. Czy ja mogę to co, gdzieś indziej te klucze schować? Dobra. Nie no, on to wszystko przeczyta tutaj. Rzuć kluczyki. Nie usłyszy. Może.
Shit, where are those keys?
Another dollar for the swear jar.
Ale nie powinno się tak robić. Umarł to umarł, kurde.
I know I had those keys right here. I know it. Forgot all about you, little buddy.
Zabawy z czasem.
Release the keys! Of course.
To się źle kończy. <laughs>
Last time I ordered from Spy Guy Electronics.
You can take the bus, right? The stop is right down the street.
This I can do. Good call, Max.
Oh yeah, the bus is great. It comes every 15 minutes and there'll be plenty of room for you and Joyce and groceries and it'll save the environment.
You sold me already. I'm off to yonder bus stop. Joyce will love this.
Max, you are being so fucking strange. You feel okay?
Chloe, I am awesome. We are awesome.
To się źle skończy. Coś czuję, że to będzie lipa. Tych zdjęć już nie ma. Ja pewnie... Tu nie ma Max. O co tu chodzi? Tego też nie ma. To jest. Tego nie ma. Nowy samochód. Może ona też inną kobietą będzie. Tak Chloe, nie? Ale to nie będzie, to nie, to się dobrze nie skończy, kurwa.
I'm not paying $150 for a concert.
I heard that the Vortex Club parties are wild.
Dude, the service fee is like 50% of
Hello, are you even listening, Maxine?
O łe.
All my friends in LA told me that Oregon was going to be wet and cold every day.
Max.
But it's like
Never Maxine.
So that's why she was laughing so hard.
75 degrees and I haven't seen the rain once. I know, sorry, Mad Max.
Ja pierdolę.
Is that climate change?
<laughs> You're not pissed at me, right? Right?
No, it's people in Oregon trying to keep Californians out.
Do you want to go hit the girls' potty and smoke a peace pipe?
I think Max is high.
She's acting like so weird. You cool, Max?
Nobody listened when I said we shouldn't let her in the vortex.
Courtney, you don't want anybody in the club.
Like whatever, bitch. Warren, he hooked up with Stella?
<laughs> Mówiłem, że to się dobrze nie skończy.
Oh no, this is totally fucked up. What else have I changed? Chloe.
Takich rzeczy się nie robi, koleżanko. O kurwa. <laughs> Pan ochroniarz został kierowcą autobusu. Ja pierdzielę. Ciekawe, co się z Chloe dzieje. Gdzie ona wylądowała. Nie ma muzyki, przepraszam. Kurwa.
Ptaki latają kluczem. Takie hasło. Czyli ona wstąpiła do Vortexu, tak? I może Kate żyje jeszcze. Kto wie. No i co tam, panie autobusiarz? Już nie jesteś taki mądry? Nie chcesz kamer zakładać? Co tam się dzieje? Gdzie tsunami? Czy co? Wieloryby? Jakieś anomalie. Ciekawe, kto to będzie. Mhm. Czy będzie tutaj Chloe, czy nie będzie? Czy będzie rodzinka szczęśliwa? Mnie pewnie tu nie lubią. Tak mi się wydaje, tak? Zazwyczaj tak jest. No dawaj, otwieraj te drzwi. Mhm. To otworzy? <laughs> A czemu nie ma głosu? Co jest? Czy to jest nadal... Czy to jest nadal jakaś... ten? Co jest? Ja pierdolę. O kurwa mać. Łeb rozjebany, nie? O łe. Co to już tak będzie? O kurwa. Nie powiem, ciary mam troszkę. <laughs> Ja pierdzielę, ale się zmieniło. Ciekawe, czy to teraz tak będzie. Czekaj.
Doniosłem na Natana. Śmiałem Wiktorię, zrobiłem zdjęcie. A czekaj, bo to już było stare. To czwarka to jest. Nie mam czasu. Teoria chaosu. Ukradłaś pieniądze. Pocałowałaś Chloe, wzięłaś stronę Chloe. Uchroniłaś psa Franka przed zranieniem. Aha, czyli jakbym nie rzucił tej kości, to on by się zranił pewnie jakoś czy coś. Frank ma broń Dawida. <gasps> Kurde, ja cofnąłem czas i tą broń zostawiłem. Ajajaj, troszkę nie bardzo. To mi wyszło. Ale cóż. Liza nie żyje. Liza to jest ten mój kwiatek? A, Lisa żyje, dobra. Nie pomogłaś Warrenowi z egzaminem. Nie macie na liście gości klubu What the fuck? Zmieniłaś nazwisk na liście gości klubu. Mogłaś Alice. A to wiem, to pamiętam. Ja nie pamiętam tego w ogóle. To ja mogę się wpisać na listę? Nie ostrzegłam bezdomnej. Zrobiłam zdjęcie w przeszłości. Nie zostawiłaś znaku na kominku. O kurde, to jeszcze mogłem na kominku zostawić znak. Ja pierdzielę, jakie to jest ten. Jakbym zostawił znak na kominku, to później wracając tu, tej drugiej rzeczywistości. No na tej drugiej, w tym drugim kurde tym, no jak to się mówi, w tym drugim czasie. Powiedziałbym może Chloe, o co chodzi, nie? Że zostawiłem tutaj znaczek czy coś. Kurwa mać, ale jazda. Dobra, dowiem się tego w kolejnym odcinku. Zostaw jakiegoś lajkensa. My zaczniemy epizod nowy już w kolejnym odcinku. Akurat prawie pół godziny. Także widzimy się dalej. Myślę, że już się coraz ciekawiej kurwa zaczyna tutaj robić. No ja pierdzielę, jazda jest dobra. Nie, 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 nie. Dobra, kończymy, pa.